Witam wszystkich w osiemdziesiątej pierwszej części Let's Play Dragon Age Początek. E, przypominam, że ostatnio trafiliśmy do strasznego miejsca i, i spotkaliśmy tutaj jedną e, z kra... no, z jedną z krasnoludek, tak? Tak się na nich mówi? O, nie, nie, nie to. Nie, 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 to dzienniczek poproszę. Już... O właśnie. Ech, nie, hmm. O właśnie, krasnoludkę imieniem Hespi. Czy jakoś tak. Niestety ona była troszkę obłąkana i pobiegła w tamtą stronę. My też tam idziemy. Czy coś się zmieniło? Zmieniło się tyle, że mam toporek. E, okazało się, we, że w ekwipunku mam zamiast tego sztyleta ten toporeczek, który jest dużo, dużo lepszy. I nawet może wam go pokażę. A, niech będzie. To jest ten, linia krwi. A wcześniej miałem ten. sześć, a osiem czterdzieści plus bonusy to jest spora różnica. Powiedziałbym nawet, że ogromna różnica. Ale dobrze, już bez pieprzenia lecimy dalej z tematem. Dzisiaj mam nadzieję, że, że odnajdziemy patronkę i wreszcie zakończymy to chodzenie po tych ruinach. I walkę z tymi pomiotami, bo już naprawdę mam dosyć. No ile można z nimi walczyć? Chociaż nie, chociaż ostatnio były te truposze.
To jej obsesja. Tak się o tym mówi, ale to zbyt słabe słowo. Błogosławiony kamieniu, nie zostało w niej nic prócz kowadła.
Mhm. Super. Ktoś tu mówił o, o mrocznych pomiotach? Oczywiście, o, oczywiście, kurwa, oczywiście, oczywiście, tamten też mnie już zauważył, oczywiście. Oczywiście, oczywistości.
Naprawdę.
Zginiesz. Myślę, że te...
Tak też zrobię.
Tak, tak, tak. To i tak ci nic nie da, bratku. Oj ty! Zostaw mojego krasnala. Ej, zabijcie go wreszcie. Bardzo bym o to poprosił. Dobra, dzięki. Ej, zostaw Stena, ty frajerze. Zostaw Stena. Zostaw Stena.
Natychmiast uderzyć.
Sten, wytrzymasz? Wytrzymasz, dzięki.
Dobrze nam poszło.
Dobrze, Sten, zagadałeś go. Uuu, jaki kozacki finisher.
Pie... Uuu. Piękne. Nie no. E, jeszcze potrafi mnie Dragonek zaskoczyć. Jeszcze potrafi. E, właśnie, dobrze, że macie okłady lecznicze prawidłowo. Okej, no i... I teraz pytanko. Aha, tam jest zamknięte, czyli już pytania nie mam, mamy iść tutaj.
Chcieliśmy uciec, ale nas znalazły. Zabrały nas wszystkich, zmieniły.
Tak, tak, tak.
Tak.
Oj, zmieniły, no wiem. Oj, oj, oj. Się poblokowaliśmy troszkę. Nie wszyscy naraz, zdążymy. Okej, otwieramy.
Dobrze.
Duchy. Duchy. Ciekawe, jak są nastawione do nas.
Bonamar. Myślałem, że rozpadł się już w pył.
Hmm. Podejrzanie spokojnie tu. Pozwolicie tak po prostu przejść? Nie wierzę. O, o, o. Aha, coś takiego, okej. Okej, ołtarz legionistów, tak? Hmm. Hmm, hełm, proszę. Proszę, proszę. Aż z ciekawości, aż sprawdzę.
Jestem tutaj.
Oho, nie no, słabszy jest od tego. Hmm. I chyba przy okazji skończyło mi się też miejsce w plecaku. Co mnie strasznie...
Coś nadciąga.
Holy shit! Nie wygłupiajcie się! Aj, myślałem, że już będzie tak spokojnie. Aj.
Na rozkaz. Jak chcesz.
Tego dobicie.
Słabeusz. Skrócę twe męki.
Dobra, teraz tego. Okej. No, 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 Sten, Sten, uważaj.
To strata.
Uważaj, Sten, okej. I... A niech będzie tak.
Moja magia szybko sobie z nimi poradzi.
Okej.
Dobra. A ty dokąd? Nie, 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 nikt nie powiedział koniec imprezy. Zostaw panią i walcz z nami.
Jak chcesz. Walczysz z Qunari.
Tak jest. Dobrze, Sten. Zajebcie tego. Sukinsyna. Okej. A, tam jeszcze ktoś jest? Nie. No. To chyba już formalność taka. Dobrze. Okej, Sten nam awansował. Brawo. Brawo, brawo. Sobie przy okazji rozdam poziom. Tak się zastanawiam. Czy... O. Nie, nie chcę ciebie, chcę, chcę Stena. E, nie to właśnie. Rękawiczki byłyby lepsze, powiadacie. Buty też. No i to w sumie też. Ale wszystko czterdzieści dwa siły wymaga. A my mamy... O proszę, idealnie. Idealnie. Champion. Co my tutaj chcemy? Czy może broń dwuręczna? Hmm. To brzmi ciekawie. I przy okazji... O... Czy ja mogę coś... A, nie mogę. Dobra. Nie ma problemu. Sten. Jak tutaj wygląda sytuacja? No bo to jest kozackie w chuj. Więc sobie weźmy. To tak przy okazji to kosztuje jeden, a to kosztuje sześć. O, jest jednak różnica. O, to buty Legionu, tak jest. Okej. Zbroja Legionu. No, <clears throat> zbroja? Hmm. Zbroja, no, powiedzmy. Powiedzmy. I... I jeszcze hełm Legionu. Hmm, niestety hełm jest słabszy. Niestety hełm jest słabszy. Ale kozacko w nim wygląda. <clears throat> Chyba tak sobie zostawimy. Hełm jest słabszy, a szkoda. Ale niech cały będzie ekwipunek z Legionu. Jak tam wyglądasz ten? Myślę, że jeszcze lepiej. No przynajmniej hełm lepiej się prezentuje tak. A smoczą zbroję zostawimy dla Alistaira, a może dla tego krasnoluda, kto wie. Może on też zostanie, mógłby w sumie zostać, nawet nie jest zły.
Nie wiem, czy lepszy od Alistaira. Wydaje mi się, że są podobni.
Mężczyzn zabijają. Mają dla nich litość, ale kobiet pragną dla siebie. Chcą cię dotykać, formować i zmieniać, aż będziesz ich pełna.
Aha. Okej. No dobra, to już wiemy. Ten klucz od początku było wiadomo, do czego jest. Użyto klucza. No to lecimy dalej. Lecimy dalej. Co my tutaj mamy?
Zabrali Laryn. Zmusili ją, żeby jadła innych, naszych przyjaciół.
Mhm.
Zerwała twarz własnego męża i piła jego krew.
Aj, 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 aj. No proszę. Dobra, tak w koło sprawdzam, czy jest tu coś ciekawego. Ale nie ma. I tam mamy wreszcie znacznik fabularny. Zapisanie gry.
A gdy jadła, rosła, puchła, szarzała, zaczęła cuchnąć tak jak one.
O nie.
Odmieniły ją na swoje podobieństwo. Potem ona zrobiła ich jeszcze więcej.
Ej, co to ma znaczyć?
Tak.
A. Hmm. Aha, pro, no dobra, nie ma problemu. Myślałem, że już tutaj spotkamy tą, którą szukamy od tak dawna.
Oczywiście.
Ale... A, miejsca nie ma, no tak. Faktycznie.
Matka Lęgu.
Zrobione.
Faktycznie, nie. Uuu. No proszę, proszę. Oczywiście standardowo pochlapani krwią. A jednak Sten wygląda kozacko w tej zbroi. O kurwa. Co to jest? O shit. Aha. Mam walczyć z mackami. Okej.
Uderzyć natychmiast!
Dobra, nie ma problemu.
Rozkazy?
Walczcie, walczcie.
Idę. Jak zechcesz. Módl się!
O nie, one wyrastają na nowo?
Uciekaj, póki możesz.
Mam nadzieję, że nie. Fuck.
Nie pozostawiasz mi wyboru.
Wytrzymajcie, chłopacy, wytrzymajcie. O, tak, tak. Dobra.
Oczywiście.
Mam nadzieję, że te macki się nie odnowią, bo inaczej będzie lipa jak cholera.
Będzie tak, jak sobie życzysz.
Okej.
Prowadź mnie.
Dawajcie, dawajcie, dawajcie. O, proszę, jaka niespodzianka się nam na koniec zrobiła. Dobra, dobra, jest trochę już zraniony cwaniaczek.
Zaraz ujrzysz
Okej, wytrzymajcie, wytrzymajcie. Fuck, tak. Mm, a z ciebie? Z ciebie mogę to.
prawdziwą moc.
Sten, sten, nie opieprzamy się, nie opieprzamy się, atakujemy.
Niech tak będzie.
Atakujemy. Okej. Dobrze, leczysz, bardzo dobrze. Jezu.
Zakończmy.
O nie. O nie, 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 nie. Fuck, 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 odwrót, odwrót, odwrót. Odwrót, panowie. Aj, wiedziałem, że było za prosto.
Zapłacisz za to.
Wiedziałem, że było za prosto.
Tak też zrobię.
Nie pozostawiasz mi wyboru.
O. Dobra, mam nadzieję, że to... Nie, macki się tu nie zbliżają na szczęście.
Kun!
Dobra.
Nie dotkniesz mnie!
Tego też. No dawajcie go, dawajcie. Okej, w ogóle jak to się nazywa? Matka Lęgu. Hm, ciekawe. Okej, co? Zaczynamy jeszcze raz. A ty suko.
Tak też zrobię.
Tutaj przyszłaś?
Zwyciężysz.
Nie ma problemu. Tu, tu, tutaj na co, na co czekacie?
Jak chcesz.
A nie, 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 nie. Od niej wara. Ty się wycofaj, skarbie. Tutaj napieprzać.
Zrobione.
Teraz tutaj.
Jak sobie życzysz?
Dobra.
Sobie życzysz.
Napieprzamy. Eee, czy ty mogłabyś uleczyć wszystkich? Okej. Właśnie coś takiego. O, co tu jest? Okej. Fuck, ona odpycha ta szmata. Czy, czy to...
Uciekaj, póki możesz.
Co? Nie, no to jest matka.
Chcesz
To szmata. Mhm. Ale matki jakoś to nie przypomina, szczerze mówiąc. Dobra.
umrzeć?
To jest na połowie hapsa. No, jedna trzecia hapsa. Jest nieźle, jest nieźle. Okej. Co tutaj?
Jak sobie życzysz.
Atakować, atakować, na co czekacie? Atakować. Fuck. Fuck, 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 fuck. O Jezu. Nie trzęść tak. Wszyscy do mnie, do mnie, do mnie, do mnie, do mnie, do mnie. Do mnie, kurwa, mówię. Ja wiem, że tam jest fajnie, ale wszyscy do mnie. Zajebać tego. Tutaj, tutaj, tutaj.
Dobra, dobra. Pomóc tej, kurwa, nie. Ulecz się, skarbie. Fuck.
Będzie tak, jak sobie życzysz. Lepiej uciekaj!
O, shit, krasnoludzie, trzymaj się. Weź sobie to. Ty sobie weź to. O nie, tobie nie pozwolę umrzeć, ty masz żyć.
Tak też zrobię.
W ogóle, kurwa, nie mogę, nie można się nigdzie wycofać. Nie można, tutaj, tutaj, tutaj. Odwrót, odwrót, odwrót. Ja pierdolę, zaraz mnie ją zabiją. Kurwa, nie, nie. Nie, ja jebę, tylko nie ona. Skurwiele. No to już ładnie, już przejebaliśmy. Poszło w pizdu. Kurwa jego mać. Co za szmaciarze jebane. O, skurwysynu. Zdychaj. No i kurwa jeszcze mnie tutaj zabijesz może. Oj. Ej, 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 krasnolud, kur... Żyj. Rusz dupę. Zajebać tego wrzeszczota. Nie wkurwia. Jeszcze tutaj mam łucznika. O, teraz będzie naprawdę mega ciężko. No, po prostu go zabijcie, okej? I napierdalać z tą matkę. Wszyscy! Kurwa, jak mówię wszyscy, ciebie też mam na myśli, karzełku. Jest. Napierdalać, napierdalać. Ja wiem, że jest ciężko, nie jest fajnie, ale... Napierdalać, napierdalać. Sten. Weź sobie to. Sobie weź to. Dobra. Okej. Okay. Już niewiele zostało. Do... Jest, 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 jest. O, tak. Tak, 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 tak. Jest. O.
Stąd się biorą. Dlatego nas nienawidzą.
Coś pięknego.
Potrzebują nas, dlatego nas biorą, karmią.
Hmm. Aha.
Ale naprawdę obrzydliwe nie jest to, że to się stało, ale że pozwolono na to. Branda, ukochana. Kamień mnie pokarał, przyjacielu ze snu. Umieram na coś gorszego od samej śmierci.
Nie możemy ci pomóc?
Zdrada.
No nie gadaj, że Branda zdradziła. Oj, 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 oj.
Dobra, ekipo. Sejwik. O, matka, co miałaś w sobie? Pewnie, że to wezmę. Co to jest? O kurwa, ale to jest... Ale to jest warte wszystko. Mm. Ej, to jest naprawdę sporo warte. Nie mam miejsca, zaraz musimy coś wypieprzyć. Eee, ten... Yy... Zniszcz to, tak, zniszcz. Co tu jeszcze? To zostaje. To zostaje. To zostaje. To zostaje. O, mamy tu jakieś pierdoły takie. Co? Do wyrzucenia czy nie bardzo? Hmm, ognisty bełt. To mi się nie przyda, pieprzyć to. Dobra. Nie, to może sobie zostawmy. I weź to. I to. <clears throat> Okej. <clears throat> Okay. Miała naprawdę ciekawe fanty, jeśli chodzi o pancerze. Ale z tego co widziałem, jeszcze miała... Eee, co to jest? Do odporności od sił natury. To jak najbardziej. Eee, miała tutaj pancerze fajne. To na przykład. O właśnie, to już po raz drugi. Będzie co sprzedawać. Tak jest. Ale to jeszcze nie koniec naszej podróży. Skąd my w ogóle przyszliśmy? Eee, gdzie my jesteśmy? O, szczerze mówiąc, gówno co widać. Okej, słaby okład leczniczy. Eee, gdzie my tędy wyjdziemy? A, cofamy się. Nie, nie, to tędy nie. <clears throat> I oczywiście my będziemy tutaj kończyć odcinek. Ja się zastanawiam teraz, którędy iść po prostu. Czyżby tędy na górę? No, możliwe. Możliwe. Dobra, ale to była ciężka walka. Jak straciliśmy Wayne, myślałem, że sobie nie poradzimy. Ale daliśmy radę. Daliśmy radę, jestem dumny z tego. Mam nadzieję, że się wam podobało. No i to tyle. Więc komentujcie, subskrybujcie i zostawcie jakiś znak po sobie. To cześć!